Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w uroczystość Zesłania Ducha Świętego. I moi drodzy, chciałbym z Wami posłuchać dzisiaj Słowa Bożego, które pokazuje nam, kim jest Duch Święty, pokazuje Jego miejsce w naszym życiu chrześcijańskim. I chciałbym z każdego czytania wyciągnąć jedną myśl. On, liturgia słowa jest przebogata i z każdego czytania można by wyciągnąć pełno różnych rzeczy. I mam nadzieję, że Duch Święty Was poprowadzi tak, że Wy usłyszycie jeszcze na swojej osobistej modlitwie niesamowicie piękne rzeczy. A ja chcę się podzielić trzema myślami. Z pierwszego czytania, z Dziejów Apostolskich, kiedy widzimy zesłanie Ducha Świętego, jedno zdanie. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami tak, jak im Duch pozwalał mówić. Tak, jak im Duch pozwalał mówić. Moi drodzy, w naszym życiu chyba jest często tak, że my byśmy chcieli Pana Boga w jakiś sposób podporządkować nam. Nie? Nawet w naszych modlitwach, naszych prośbach. Ty zrób to, ty działaj tak. Tymczasem oni przemawiali tak, jak im Duch pozwalał mówić. To Duch Święty jest autorem, to jest, On jest tym, który nas prowadzi. Nawet przychodzi mi taki obraz, jakbyśmy sobie wyobrazili jakiś super samochód, nie wiem, Ferrari i kierowcę. Kto jest Ferrari, kto jest kierowcą? No właśnie, Ferrari to jest każdy z nas, z całym wyposażeniem, które otrzymuje od Pana Boga, a kierowcą jest Duch Święty. To On prowadzi tak, jak chce i On nadaje niesamowitej prędkości naszemu życiu. Ale właśnie, tak jak On. I to jest pierwsza rzecz, którą chciałbym, żeby każdy z nas sobie dzisiaj postawił jako pytanie i się zastanowił, czy tak naprawdę w swoim życiu chrześcijańskim poddajemy się Jego działaniu. Czy pozwalamy Mu robić w nas to, co On chce. Druga rzecz z listu do Galatów. Święty Paweł pokazuje nam napięcie między duchem i ciałem. I kiedy słucha się tego tekstu, rzeczywiście chyba tak jest. Można to wyczytać ze słów świętego Pawła, który mówi nawet i stąd nie ma między nimi zgody, także nie czynicie tego, co chcecie, że często ciało, czy to, co jest, czyli to, co jest doczesne, materialne, nie wiem, w jakiś sposób doświadczalne, namacalne w naszym życiu, bierze górę nad tym, co jest duchowe. Można by powiedzieć, że ciało jest dużo silniejsze niż duch, przynajmniej w tej rzeczywistości tutaj ziemskiej. Tymczasem ciało ma być dla nas tą bramą, przez którą wchodzimy do tej rzeczywistości duchowej. Ciało nie może zdominować ducha. I moi drodzy, mm, i to Duch Święty, który przychodzi, on łączy się z naszą duszą. I tu jest też to niesamowicie ważne, żeby pozwolić, czy otworzyć się na to działanie Ducha Świętego. Myśmy go otrzymali w czasie chrztu, otrzymaliśmy w czasie bierzmowania, ale właśnie, jeżeli mu się poddajemy, to zaczyna On panować nad naszą duszą, a przez to nasza dusza zaczyna brać górę, można powiedzieć, nad ciałem. Moi drodzy, to jest ważne. Jedna i druga rzeczywistość jest w nas potrzebna, cielesna i duchowa, ale ta duchowa nam pozwala mm, osiągnąć to, co jest wieczne, to jest nieprzemijalne. I dlatego ona ma, można powiedzieć, panować nad, nad ciałem. I owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. To nie chodzi o to, że od czasu do czasu jestem dla kogoś uprzejmy, dla kogoś, kto jest dla mnie miły. To nie chodzi o to, żeby mieć od czasu do czasu jakąś radość, bo coś przyszła fajna, dobra wiadomość. To nie chodzi o to, by od czasu do czasu albo dla niektórych być dobrym. Właśnie jeżeli ja otwieram się na Ducha Świętego, jeżeli yy, pozwalam, żeby moja dusza, mój duch został przez Niego opanowany, to stają to się cechy stałe w, w naszym życiu, nie tylko od czasu do czasu. I ostatnia rzecz z dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi takie słowa. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Duch Święty jest Duchem Prawdy. Ale to jest niesamowicie piękne. Jezus tam mówi o tym, że On nas, nam objawi, ale tu używa słowa doprowadzi was do całej prawdy. Niesamowita delikatność Ducha Świętego. To nie jest tak, że buch, od razu całość. Nie, bo czasem prawda może przygnieść. Tymczasem Duch Święty doprowadzi. Jest łagodny, cierpliwy, jest dobrym pedagogiem i On bierze nas za rękę i prowadzi, pomaga nam odkryć. I kto żyje z Duchem Świętym, coraz więcej zaczyna rozumieć z siebie, coraz więcej zaczyna rozumieć z otaczającej go rzeczywistości, coraz więcej zaczyna rozumieć o Panu Bogu. Ale to stopniowo, powoli, krok po kroku. Kto pozwala się prowadzić Duchowi Świętemu? Dochodzi do całej prawdy. I myślę, że to jest też ważne w dzisiejszym świecie. Kto nie słucha Ducha Świętego, zadawala się kłamstwami tego świata. Popatrzcie, dzisiejszy świat jest naprawdę przeniknięty różnorakimi kłamstwami. Ono jest, kłamstwo jest nam łatwo serwowane, żyjąc w przestrzeni medialnej, internet. Można wszystko powiedzieć w sposób nawet bezkarny. Czasem można tak zmanipulować, że my to, co jest kłamstwem, bierzemy za prawdę. A my mamy się otworzyć na Ducha Świętego i kroczyć za Nim, aby dochodzić do prawdy, aby umieć rozróżniać, odrzucać to, co jest zafałszowaniem, co jest zakłamaniem. Słuchajcie dzisiaj Słowa Bożego. Ja chciałem się, chciałem się z wami podzielić tymi trzema myślami, e, bardzo krótko, e, tak żeby zostawić też przestrzeń wam i waszemu spotkaniu ze Słowem Bożym, a przez to z Duchem Świętym. Słowo Boże czytamy w Duchu Świętym. Dobrej niedzieli zesłania Ducha Świętego. Niech On tchnie w was i niech czyni piękne rzeczy. Szczęść Boże.